Teraz zdjęcie, o którym sama wspomniałaś z Maćkiem. Jak wy w ogóle się poznaliście?
Wiesz co, poznaliśmy się na evencie, później jeszcze się spotkaliśmy na premierze utworu u Agnieszki Mrozińskiej, jeszcze wtedy z Agą. I tak się gdzieś tam, że tak powiem, skumaliśmy. Bardziej Maciek z moim Konradem, oni tak po prostu gdzieś tam zażarło u nich, że są naprawdę bardzo dobrymi kumplami. Natomiast no, w ten sposób się poznaliśmy z Maćkiem, a wczorajsze spotkanie pojawiło się z tego względu, że gdzieś tam mamy plan bardzo fajnego projektu, o którym jeszcze nie mogę mówić, nie mogę zdradzić, ale będzie to projekt bardzo fajny, rodzinny, ciepły i będzie to coś, czego jeszcze nie ma u nas w Polsce.
Maja, jak Maciek w ogóle odnajduje się w nowej rzeczywistości? I zastanawiam się, czy ty, znając tę sytuację od środka, jesteś na przykład bardziej sercem po którejś ze stron?
Wiesz co, powiem ci tak. Ja znam więcej niż wszyscy wiedzą, wiem więcej niż wszyscy wiedzą, natomiast to nie jest moja sprawa i też nie chciałabym tutaj wypowiadać się na ten temat. Agę znam, Maćka znam. To jest ich kociołek, w którym muszą niestety być i z którego muszą po prostu się wydostać i jakoś tą rzeczywistość nową ogarnąć. Ja pewnych rzeczy, które się wydarzyły, nie akceptuję. Pewnych sytuacji, ruchów nie akceptuję. Nie będę tutaj mówić głośno, o kogo mi chodzi i o co mi chodzi, bo to też nie było oficjalnie powiedziane jeszcze. Ale pewnymi sytuacjami się brzydzę. I tyle. Nic więcej nie powiem, bo i tak już za dużo powiedziałam. <laughs>
Wspomniałaś, że Konrad został z waszą najmłodszą córeczką. Nasunęło mi się takie pytanie, bo jak wiesz, ostatnio dużo mówi się o rozstaniu Agnieszki Kaczorowskiej i Maćka Peli. On udzielił wywiadu, w którym no, zasugerował, że jednak to on przejmował taką opiekę nad dziećmi, żeby Agnieszka mogła się realizować. Jak to wygląda u was? I co ty w ogóle myślisz o takim podziale obowiązków, że kobieta jednak pracuje, a mężczyzna zajmuje się bardziej domem i dziećmi?
Jeżeli chodzi o takie moje osobiste podejście do tego tematu, żeby mężczyzna był w domu, a kobieta pracowała, to ja nie jestem za tym. Z tego względu, że uważam, że kobieta przestaje patrzeć na swojego faceta jak na takiego prawdziwego faceta. Ja Jak sobie myślę, jakbym miała taką osobę w domu, to właśnie w ten sposób bym podeszła w którymś momencie do tematu, bo wiadomo, że to jest bardzo ułatwiające życie, bo mamy, że tak powiem, opiekunkę najlepszą, jaka może być, czyli w postaci ojca, który po prostu zajmuje się dziećmi, a my możemy się realizować, ale wydaje mi się, że to jest do pewnego czasu okej. Później gdzieś widzimy tego naszego faceta bardziej jako taką właśnie opiekunkę, pomoc domową, kurę domową, brzydko mówiąc, więc dla mnie to na pewno nie, to nie jest fajne rozwiązanie. A u nas my się dzielimy obowiązkami tak, jak nam czas na to pozwala. Konrad bardzo dużo mi pomaga w ciągu dnia, kiedy ja rzeczywiście mam dużo tych zajętości, spotkań, wywiadów, czy nagrywam materiał na płytę. A później jak ja wracam, to Konrad idzie do swojej pracy, siebie realizuje, robi jakieś tam swoje sprawy. Gdzieś tam się dogadujemy, ale to wszystko jest takie 50-50. Nie ma, że ktoś więcej, ktoś mniej. Więc wydaje mi się, że to jest takie zdroworozsądkowe podejście, że raczej nikt nie powinien ucierpieć na takim układzie.
Czyli po prostu jesteście takim związkiem partnerskim.
Tak, tak, dokładnie.